Siema, z tej strony Adamson. Dzisiaj będzie nagrywana mega dziwna podróba Rejka, bo ruska po rosyjsku jest. Ją można tu zobaczyć. Nie przeczytam tego, bo nie znam się. Znam tylko kilka słów po rosyjsku i już nic. XD. Ogólnie co ja mam kliknąć? A, to miałem kliknąć. O, jest dzień. Ała. Widzę, że powstało trochę nowych rzeczy tu, na przykład jak wieża ciśnieniowa i... A tą to ja kiedyś miałem w jednej grze, z tego co pamiętam. To tam miałem. Chyba z jednej gry. UV lamp. Ale zarąbiście na sam start. Już te odgłosy z I am... O kurde! Ej, to jest zarąbista podróba! A wiecie czemu? Bo jak spadłem teraz, to był ten fajny... Były te krzyki, co są zawsze w Rejku. W oryginalnym też są. Sami posłuchajcie. Podgłośnie trochę. Słychać? Sorry, że tak głośno na tą obecną chwilę, ale chcę, żebyście posłuchali.
O, widać? Znaczy, słychać? Zarąbista podróba, już ją lubię. Właśnie w każdej podróbie Rake'a brakło właśnie tych krzyków. Tych krzyków zawsze mi brakowało. Właśnie tego brakowało zawsze w normalnym Rake'u. Znaczy nie, w podróbach Rake. W Rake podróbach. Wiecie? Nie, no to jest ideal. O nie, muzyka ze Slendytubbies. Może znacie, bo nagrywałem. Nienawidzę muzyki ze Slendytubbies. On chyba ma admina, bo patrzę, że on tak się do mnie tepnął. Zaraz, zaraz, ja nie mogę się ruszać. A, bo ja piszę. Halo. On ma świecącą... A! Nawalam. Kogo? No. On ma chyba admina.
Ta, on ma tu adminka. A, upadłem. A co tam jedna śmierć. Jest problem właśnie przy uciekaniu, patrzcie. O, patrzcie, bo latarka znika jakby. Trzeba ją odpalać. Jestem ślepy jak kret. O, wreszcie światło dzienne. Żartuję. Rake pewnie z tego czegoś wybiega. <coughs> Tylko ja nie rozumiem, bo to ruskie napisy być. Sorry, mam katar. O. Znowu jestem w kampie. I mam UV lampa. Ale tu coś będzie jeszcze. Tam coś leży. <clears throat> Szkoda, że nie da się tego podnieść. Eksplodująca beczka. Ale w sumie ja się czuję tu jak w Slendytubisiach. A temu, bo jest ta muzyka. O. Ja ją lubię. Bo to taki klimat daje. Jeszcze brakuje tu latających Slendytubisiów i dopiero.
Może nagram kiedyś Slendytubbies 2 oryginalną wersję. Nie tak co ja z jakiejś tam zgrony, chyba z Game Jolta zgrałem i potem tam czasem nie działa, multiplayer mi nie działał na Slendytubbiesiach. I będę, nie wiem, nagram z jakimś kolegą. Forever Alone. Muzyczkę Slendytubbies. Sorry, zagadam no, tak dużo o Slendytubbies, bo naprawdę lubię tą grę, ale coś się zepsuło i mi się odinstalowało. I to mnie najbardziej smuci. Ja chyba jak Odpalaj się. O nie. Sam w ciemną noc. No, wreszcie lata. Wystraszyłem się drzewa. Specjalnie powiedziałem tak śmiesznie drzewa zamiast drzewa. Przez z ż. A da się razić prądem tak jak w prawdziwym rejku? Da się, ale jest odgłos z Painta Red. Od paralizatora. A co tam? Zróbmy sobie elektryczny masaż.
Wow, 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 wow. Co jest? Co jest? Ja lecę, co jest? Houston, pomoc. Ale ja lecę, ej, co jest? Widzieliście to, jak ja wyleciałem? O nie. Ale było to widać, jak leciałem, czy nie? Bo to naprawdę było takie. Jeju. Ała! Ja nie wiem, gdzie ja biegnę. Dobra. Ucieknąłem dziadowi. Ale ile będzie jeszcze ten dzień trwał? Już 13 minut trwa tu dzień, noc. No i chyba widać, że na moich dwóch śmierciach trzeba skończyć ten odcinek. Jedna śmieszna rzecz. Widzimy się w następnych. I ogólnie mam nadzieję, że będzie więcej filmów z Robloxa, bo mam ochotę zrobić powrót, bo dawno nie nagrywałem. Trzymcie się, pa.